9. rządek wzoru. Zmniejszamy o jedną krateczkę i mamy tak dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, dwie puste, jedna pełna kokardka. I znowu mam dwie krateczki e, puste, jedną pełną, jedną pustą, podwójną pustą kokardkę, podwójną pustą kokardkę. I ten motyw zrobimy za chwilkę razem wspólnie po drugiej stronie. Trzy kratki puste, jedna pełna i po środku tych krateczek pustych u mnie jest 2 4 6 8 10 12 14 16 17 i znowu mam jedną pełną. I co? Dalej mamy trzy kratki puste, jedną pełną. I dziergamy sobie dalej, teraz czas na podwójną kratkę pustą, czyli nabieram pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nawijam nitkę na szydełko, pomijam pięć słupków, a wkłuwam się w szósty i wykonuję słupek. Proszę bardzo, podwójna pusta już jest, więc teraz czas na kokardkę, czyli trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy... Taki wzorek. Zaczepiam nitkę na mostku i znowu trzy oczka. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek i wykonuję słupek. I kokardka już gotowa. Po kokardce czas na podwójnie pustą kratkę, czyli znowu pięć oczek. 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w pierwszy słupek tutaj z tej grupki. I wykonuję słupek. I teraz tak, jedna pusta, zwyczajna, czyli dwa oczka nabrałam. Wpływam się w trzeci słupek, wykonując słupek. No i potrzebuję kratki pełnej, więc jeszcze dorabiam sobie trzy słupki. No bo przecież wiemy, że na jedną kratkę pełną potrzebujemy czterech słupków. <laughs> Następnie wykonuję kratki puste, takie zwyczajne, pojedyncze. I tych kratek pustych mam dwie do wykonania akurat w tym miejscu, czyli raz i dwa. OK, i teraz czas na kokardkę, czyli trzy oczka nabieram, zahaczam tutaj na mostku, nawijam nitkę, to znaczy nie nabieram znowu trzy oczka, nawijam nitkę. I teraz dopiero wykonuję sobie słupeczek o. No i teraz czas na jedną krateczkę pełną, czyli znowu cztery słupki obok siebie. Ja już mam dwa. Trzy. No i cztery. O, tak to wygląda. Następnie po tej jednej kroteczce pełnej wykonuję dwie kratki puste i dwie kratki pełne. Ok, czyli jedna pusta. Druga pusta. No i czas na dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Tu jeszcze na tym dużym mostku muszę. Umieścić dwa nowe słupeczki, a kolejne już oczywiście opieram o słupki, które istnieją: 4, 5, 6, no i 7. Więc zostały mi 3 trzy, trzy nieprzerobione słupki. Słupki. O, tak to wygląda. Na ten moment pamiętamy, że to cały czas jest odbicie lustrzane, że w momencie, kiedy złożymy, to te wszystkie elementy muszą nam się idealnie pokrywać. No i proszę bardzo, dziesiąty rządek, jeżeli chodzi o motyw motylka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć dziesięć. Zaczynamy w tym samym miejscu, trzy kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie jedna krateczka pusta, jedna pełna, podwójna pusta. Cztery puste, kokardka, podwójna pusta, kokardka, pusta, pełna. I koniec motywu skrzydełka. Zrobimy wspólnie po drugiej stronie. Trzy puste, jedna pełna i teraz tu po środku mamy dwa 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 krateczek pustych. Jedną kratkę pełną, trzy puste. I już zaczęłam nowy motyw tego skrzydełka właśnie. I mam jedną pełną krateczkę, jedną pustą. No i teraz czas na kokardkę. Więc nabieramy sobie 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Zahaczamy tutaj o ten duży mostek, zaciskamy i znowu trzy oczka łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek a wykonuję słupek. A no i teraz czas na podwójną pełną, pustą. Przepraszam. Trzy, cztery, pięć. W tym celu nabrałam pięć oczek łańcuszka, no i wkłuwam się tutaj w słupeczek, wykonując nowy e, słupek. I e, teraz jesteśmy nad. Podwójną krateczką pustą, więc zrobimy tutaj kokardkę. Czyli nabierzemy 3 oczka łańcuszka, oczkiem ścisłym sobie zahaczymy o mostek, i znowu trzy oczka łańcuszka. Nawijamy nitkę na szydełko i zahaczamy o słupek, wykonując słupek. Początek już za nami. O, popatrzmy. I teraz po tej kokardce mamy cztery krateczki puste, no więc działamy cztery puste. Raz, dwa, No i 4. A teraz przede mną krateczka podwójnie pusta. 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w słupek i wykonuję słupek. I teraz ponawiam sobie tą krateczkę pełną. Jedna pełna to 4 słupki. Obok siebie. Jedna kratka pusta. No i trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Czyli tu na mostku wykonam dwa słupki. Dwa słupki. A te nowe słupki, które są przede mną. Ponownie. Ania, nie, czy ty jesteś papuga? co? nie, Ania. Bo mamy przedrzeźniasz A ty was ja to. O i proszę bardzo. Wykonane, skrzydełeczko. Jedno i drugie, to znaczy do, te, do tego momentu oczywiście. I powoli działamy sobie dalej. I jesteśmy przy 11 rządku. Tutaj zmniejszyłam o jedną krateczkę. Przeszłam na czwarty słupek od razu. No i na początek kratki pełne. I tych pełnych jest chyba 9. Coś mi się zdaje, ale przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A widzicie, źle policzyłam. Czyli dwa. 4, 6, 8. A no właśnie, 8 krateczek pełnych, czyli 25 słupków obok siebie. Dwie kratki puste, podwójna pusta kokardka, podwójna pusta kokardka, no i jedna pełna. Dalej mamy 3 puste, pełną. I znowu kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Jedną pełną, no i trzy puste. Więc teraz y, motyw działamy. Robimy wspólnie. I mam tak. Jedną pełną już wykonałam. I teraz czas na kokardkę. Czyli nabieram trzy oczka łańcuszka. Zahaczam tutaj o ten ostatni słupek. Oczko ścisłe. Wykonuję. O! I znowu trzy oczka. Nawijam nitkę na szydełko i wykonuję słupek. Teraz jestem nad kokardką, więc podwójna pusta. 5 oczek, więc muszę nabrać 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek i wykonuję słupek. Ok. I teraz czas znowu na kokardkę, czyli 3 oczka, oczko ścisłe. Zamykające, i znowu trzy oczka. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek, wykonuję y, słupek. No i teraz podwójna pusta, czyli 5 oczek nabieram. 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, wykonuję słupek. O! No a tutaj y, sobie ponawiam te dwie pierwsze. Puste kratki pojedyncze. Czyli robimy. Ojej. Raz. Dwa. No i teraz tak naprawdę czas na te kratki pełne, czyli osiem krateczek pełnych, a więc 25 słupków obok siebie. No I działamy. Jeden słupek już jest. Po dwa słupki na z tych zwykłych pojedynczych mostkach, a pięć słupków na tych podwójnych. Czyli mam już dwa, trzy, trzy pery, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem, sześć, osiem, osiem, dziewięć, ziewięć, dziesięć jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, no i dwadzieścia pięć. I tak sobie zakończyłyśmy rządek. Pamiętamy, że trzy ostatnie słupki są nie przerobione, no bo zmniejszamy, prawda, więc tak to wygląda. Natomiast kolejny rządek będziemy powiększać i chciałabym, żebyśmy wspólnie to powiększenie sobie wykonały. Ja pokażę swój sposób. Powiększamy tylko i wyłącznie o jedną kratkę, więc tak naprawdę o trzy słupki. Więc tak nabieram dwa oczka na podstawę, trzy oczka na pierwszy słupek. W sumie nabrałam pięć oczek łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko. Przed ostatnie oczko się wkłuwam, wykonuję słupek, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się tym razem w ostatnie oczko i znowu przeciągam i wykonuję słupek. W ten sposób uzyskałam trzy słupki. Nawijam nitkę na szydełko i tu już się wkłuwam w słupek, który istnieje. Praca powiększona. Z jednej strony, z drugiej strony oczywiście też pokażę jak powiększyć. Na początek robimy trzy kratki pełne, więc jedną już mam. Teraz druga. No i trzecia. Także już zaczęty jest kolejny rządek. Wygląda. Ej, Dwunasty rządek. Zaczęliśmy razem i mamy trzy krateczki pełne. kokardkę podwójną pustą, dwie puste, takie pojedyncze. Dwie krateczki pełne, dwie puste. Podwójna pusta, kokartka podwójna pusta, pusta, pełna. Trzy puste, pełna i tu jest chyba 11 pustych. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Zgadza się. Pełna, trzy puste, pełna, pusta. No i podwójna. Pełna, to już je wykonałam. A dalej działamy razem, czyli teraz czas na kokardkę. Trzy oczka nabrałam. Teraz oczko ścisłe na mostku. Znowu trzy oczka, nawijam nitkę na szydełko i wykonuję słupek. I teraz po kokardce czas na podwójną pustą. 4, 5, nawijam nitkę na szydełko, wpływam się w słupek i wykonuję słupek. Proszę bardzo, mam podwójny pusty. Teraz czas na dwie krateczki puste, takie zwykłe, pojedyncze. O. Dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, po dwa słupki na jednym mostku. O. Dwie kratki puste, takie pojedyncze, czyli dwa oczka nabieram, nawijam nitkę, pomijam dwa słupki, wkłuwam się w trzeci i jeszcze raz. O. Następnie podwójna pusta, czyli pięć oczek nabieram. Trzy, cztery, pięć nawijam nitkę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć słupków pomijam, wkłuwam się w szósty i tu wykonuję słupek. dalej nabieram trzy oczka będę robić kokardkę czyli tu pomijam dwa słupki wkłuwam się w trzeci o i znowu trzy oczka nawijam nitkę pomijam dwa słupki wkłuwam się w trzeci no i trzy kratki pełne czyli dziesięć 10 słupków obok siebie już mam 3 4 5, 6 7? No, i potrzebuję dorobić jeszcze trzy słupki. Czyli zahaczam sobie o dół słupka ostatniego, tak żeby mieć dwie niteczki nad szydełkiem z tego słupka. Przeciągam nitkę wiodącą, i jak mam trzy pętelki no to wykonuję po prostu zwyczajny słupek I jeszcze raz. Ostatni już. O. Dobrze. I teraz, jak przerzucę sobie na drugą stronę, zaczynam od dwóch krateczek pełnych, czyli trzy oczka do góry na pierwszy słupek, i tutaj wkłuwam się w wykonane słupki. Ok, na razie mam jedną kratkę pełną, wykonaną. Trzynasty rządek wzoru motylka. Mamy tak. Dwie krateczki pełne, czyli jesteśmy w tej samej szerokości. Siedem słupków obok siebie. Jedna pusta, podwójna pusta. Dwie puste, dwie pełne. Dwie puste, dwie pełne. Dwie puste. Podwójna pusta. Dwie puste. Kokardka. No, i jedna kratka pełna. Później mamy trzy puste. Jedną pełną. Dziewięć pustych. Jedną pełną. Trzy puste. No i jedną pełną. Teraz robimy drugie skrzydełko razem. Czyli jak popatrzymy sobie na prawą stronę, najpierw idzie kokardka, czyli nabieram trzy oczka łańcuszka. 3 zahaczam tutaj o ostatni słupek z tej kratki pełnej i znowu trzy oczka nawijam nitkę wkłuwam się w słupek wykonując słupek następnie dwie krateczki puste o. podwójna pusta czyli teraz nabieram pięć oczek łańcuszka Trzy, cztery, pięć. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek i wykonuję słupek. Ok. Dwie krateczki puste. Raz. Dwa. Eee, następnie Wykonuję dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, po dwa słupki na mostku, oczywiście. OK. Dwie kratki puste. znowu mamy dwie kratki pełne, dwie kratki puste, raz i dwa. Podwójnie pusta kratka. 3, 4, 5 oczek nabranych, nawijam nitkę i wkłuwam się tutaj w słupek. Następnie jedna kratka pusta, taka zwyczajna, pojedyncza, czyli nabieram dwa oczka, nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w trzeci słupek. 2, pominęłam a do końca tu tylko sobie ponawiam słupki, ma być ich 7, no bo dwie kratki pełne. Mam już 3. 4, 5 sześć, no i siedem, proszę bardzo. Także drugie skrzydełko też już tutaj jest ten motyw wykończony na ten moment.